Łagów, uznany za perłę lubuskiej turystyki, otoczony jest koroną lasów, w których dominuje buczyna. Gospodarka leśna rządzi się tu innymi prawami niż w przeważających w Lubuskiem borach sosnowych. Cykle rozwojowe buczyn odmierzają czas pomiędzy latami, w których obradzają buki, rozsiewając miliardy nasion co siedem do dziesięciu lat. Stare drzewa ustępują młodzieży dopiero wtedy, gdy nie potrzebuje ona już osłony potężnych koron starszych krewniaków. Obfitość wody i żyzne gleby sprzyjają rozwojowi ogromnej ilości roślin runa leśnego, w tym wielu chronionych. Oto niektóre z nich. Groszek wiosenny, pierwiosnka lekarska, barwinek, orlica, przylaszczka. Faunę tych lasów prezentują tym razem efektowne żuki i ślimaki. Malownicze ukształtowanie parku to efekt zlodowacenia bałtyckiego sprzed ośmiuset tysięcy lat. Zlodowacenie osadziło tutaj wzgórza moreny czołowej zbudowanej z glin i piasków zwałowych, żwirów i głazów polodowcowych. Niemieckie napisy na głazie i wyryte na buku imiona żołnierzy radzieckich, dla których do niedawna ten park był poligonem, dają świadectwo najnowszej historii.
Dla turystów, którzy zachęceni naszym filmem zechcą odwiedzić Łagowski Park Krajobrazowy, jest to ważna informacja, gdyż na oznakowanym terenie, w zasięgu czynnego ciągle poligonu, wycieczki są bezpieczne tylko w niedzielę i święta. W krajobrazie dominuje woda, a w powietrzu dorodne komary, przed którymi nie obronią turysty nawet zwinne jaskółki. W tym żyznym siedlisku równie piękna jak orlik pospolity jest pokrzywa. Uroda śródleśnych bagienek nie chroni ich przed ludzką bezmyślnością. Troską gospodarza tego terenu, pana leśniczego Mariusza Winnika, jest zrekultywowana i zalesiona przez kopalnię węgla brunatnego w Sieniawie powierzchnia po niedawnej odkrywce. W niektórych miejscach nie chce tu rosnąć nawet mech. Pozytywnym przejawem troski miejscowych władz o stan środowiska naturalnego jest uruchomienie w Gronowie oczyszczalni ścieków, która czystą już wodę odprowadza do rzeczki Łagowa. Na obszarze parku leśnicy dają pierwszeństwo drzewom liściastym. Widać to na przykładzie góry Poźrzadelskiej, gdzie po wycięciu sosny sadzi się dęby, które istniały tu już przed tysiącami lat. Na terenie parku znajdują się trzy rezerwaty. Nad Jeziorem Trześniowskim, Buczyna Łagowska i rezerwat torfowiskowy Pawski Łuk. Czermień błotna, bagno zwyczajne, Mech torfowiec, wełnianka pochwowana, nenufary. Te precjoza przyrody mogą zobaczyć tylko najwytrwalsi turyści. Cis posiada w Polsce najstarszą tradycję drzewa chronionego i jest wielką rzadkością w środowisku leśnym. Planuje się niewielkie, liczące około dwóch hektarów stanowisko w leśnictwie Długoszyn uznać za rezerwat ścisły. Ciekawostka, najbliższy rezerwat cisowy leży w Borach Tucholskich. Dzięki ptakom roznoszącym nadtrawione owoce cis może się rozmnażać i obok starych stupięćdziesięcioletnich drzew wyrasta młode pokolenie. Ogrodzenie chroni młode sadzonki cisa przed największym ich wrogiem, jakim są sarny. Mimo walorów widokowych i bogactwa przyrodniczego, Łagowski Park Krajobrazowy bywa rzadko odwiedzany, a jest to jeden z najurodziwszych zakątków ziemi lubuskiej.